Witam, witam! Z tej strony M W K, słuchajcie, jesteśmy w kolejnym odcinku z naszej miniserii.
Witaj, M W K.
Tak, słuchajcie, jeżeli nie widzieliście pierwszego odcinka z dealereq, to możecie sobie nadrobić, klikając w karty, zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje i komentarze. Dobra, ej, teraz ty czytasz challenge trzeci. Jesteśmy na challenge'u trzeci.
Challenge trzeci. Pamiętasz, jak się robi ciasto? Dzisiaj osadnicy mają imprezę, a nie mają ciasta.
Oh my god. Kto ma, kto ma, kto ma imprez?
Osadnicy, osadnicy.
Uuu, uuu.
Musisz im pomóc. Podpowiedź. Potrzebne są na przykład jajka. Podpowiedź. <laughs> Trzy. Przyda się mleko. A pszenica? A gdzie cukier? Ciasto ma być gorzkie? W necie masz crafting.
Aha.
A ja pamiętam crafting.
Okej. Crafting pamięta, a ja tam widzę już cukier.
Tak.
Daleko, daleko, ale widzę.
Ja pamiętam, pamiętam. Spokojnie, spokojnie.
Ja bie... Ej, mamy jeszcze tutaj kury. Dobra, ej, ja idę szybko po ten... Ile cukru trzeba?
Dobra, nie, trzeba stary...
Jeden cukier trzeba, nie?
Trzy cukry. Nie jeden, dwa cukry, dwa cukry.
Trzy... Jeden. Dobra, ja mam trzy bambusy, stary, to wystarczy, nie?
No to starczy, starczy.
To wystarczy.
Co jest potrzebne, to jest iron, żeby zrobić...
Mhm. A ja widziałem już tu iron, na starcie tu jest iron nawet.
Yy...
Tak mi się wydawało.
No proszę, no pro...
O, jest, no jest.
No proszę.
Wow, okej, dobra. Y, trzeba zboże, nie?
O Boże, trzeba zboże.
<laughs> Masz zboże?
A już mam. Pszenica to jest. Yy, stary, zajmij się, zajmij się rozbawianiem widzów.
Pszenica, no, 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 no. Aha, tu jest miejsce na ciasto. No, co, czym mam się zająć? Rozbawianiem widzów? Yy, a masz jajeczka?
Mam już jajeczka, robię już crafting i...
Ja też mam jajeczka. Nawet pięć, chciałem powiedzieć dwa, ale dwa też mam.
Ale to by było całkiem zabawne.
Hehe, taki śmieszny żart, Karol.
Dowcip bym nawet powiedział.
Ej, ale musimy jeszcze... Trzeba zrobić te...
Kilofy.
No i trzeba... Yy... Są tu krówki. Jezu, rozwalasz wieśniakom dom!
No.
Karol... Yy...
No są ciasto, coś za coś.
No, no dobra, okej. Miejmy, miejmy nadzieję, że biedni wieśniacy sobie poradzą i odmurują sobie domek.
Osadnicy.
Osadnicy, no.
No, muszą.
Dobra, yy...
Bo im zepsułem domek.
Dobra, yy...
Jestem niemiły Karol.
To ja wykopię może węgiel, co?
Zły Karol.
Zły Karol. Zły, tak nie wolno! <laughs>
Za późno.
Ej, dobra, ja kopię węgiel, mordeczko, jak coś.
Dobrze, mordunio, morduszko.
M- Mordunie, morduszko.
Ej, wykop kobla trochę, żeby było na piecyk.
Na piecyk? Dobra. Ja mam ten kilof drewniany generalnie, ale dobra.
No wiem, wiem.
Ale dobra. To wykop żelazo.
Ja już mamy żelazo.
Ej, ile wiaderek trzeba? Trzy, trzy, nie?
Trzy.
To trochę tego żelaza będzie trzeba, trzeba, no, trzeba będzie trochę nazbierać.
Trzy. Mamy żelazo.
Masz?
No.
Dobra, myślę, że pięć, siedem węgla starczy i dziewięć kobla na piecyk, nie?
No nawet dwa koble wystarczy. Dwa, trzy.
Wow!
No to zrób stary piecyk.
No i... No już robię, czekaj, tylko wychodzę, okej.
Mordusio, mordeczko.
Mordusiu, mordeczko, już robię, knurze, hech, hech.
Ej!
Bracia knury. <laughs> Dobra, masz, wrzuciłem ci tam od razu.
Ej, nie umiem, nie umiem knurzyć, stary.
Ui, ui, ui.
Ty się nie nauczył. No bo to robisz na wdechu jakby.
No wiem, robię, robię takie.
Ui, ui, ui.
Nie umiem, coś nie mogę.
<laughs> Napiszcie, napiszcie co myślicie. <laughs>
Kto lepiej, kto jest lepszym knurem?
Tak, to jest lepszym knurem. Ui, ui, ui. <laughs> Ej, dobra.
O, teraz mi wodziło.
No teraz, teraz tak. A...
Dobra, już nieważne. Przepraszam, to jest obrzydliwe.
<laughs> Ej, stary. Yy...
Dobrze, nie kręcimy z kamerkami, stary. <laughs>
<laughs> Dobra, co ci potrzeba w ogóle? Ja ci rzucam cukier. Rzucam ci jajka, jakbyś miał za mało. Masz nawet potatos. Yy, I więcej ci nie dam, bo nie mam.
O, a co? Czyżbyś nie pamiętał craftingu?
Ja nie. <laughs> Nigdy nie pamiętam takich rzeczy.
Dobra, trzeba znaleźć krowy, stary.
Krówki są, oni mają zagrodę normalnie, wiesz?
Gdzie są krówki?
Tu są, ale... Świ... A, a, ej, a jak ro... A mu robią krówki? Jezu, miałem takie nagłe...
Muuu, a nie, są.
Mu. <laughs> Ej, tu masz krowy, chodź. Tu są króweczki.
Okej, ten to się przypala się żelazo, bo tylko dziewięć się przypala.
Witam. O, ja im to zniszczę i zrobię sobie chleb, bo ty mi nie dałeś w ogóle stejków, stary, żal mi cię. I głoduję.
Oj, no co?
Znaczy jeszcze nie głoduję, ale będę pewnie głodował.
No. Po prostu dieta.
Nie... Dieta? Dieta cud?
Odchudzaj się do wuką.
<laughs> Ej, zrobię kiedyś taką serię. <laughs> Zobaczysz.
No dobra, ja nie mówię, że to jest ten.
<laughs> Od, odchudzanie z M W K. I, I będę takim sportowym świrem, hehe.
<laughs>
My... <laughs>
Nie. Najgorzej.
Co, coś w stylu ćpaj sport, mordo. <laughs>
Co?
No są takie koszulki, ćpaj sport, mordo.
Naprawdę?
No.
Takie koszulki ci Sport Mordo?
Ludzie coś takiego wymyślili, naprawdę, stary.
Kto takie coś nosi?
<laughs> Nie wiem.
Przepraszam, jeśli jakiś widz nosi, ale...
Sportowe świry, stary. Ja myślałem, że to od ciebie się wywodzi, bo wiesz.
Co? Znaczy nie mówię, że to jest zły pomysł, bo generalnie sport jest zdrowy.
To jest super, jest.
Polecam każdemu widzowi sport.
Ja też. Znaczy ja nie uprawiam sportu, chyba że czasami gram w FIFA, ale nie gram w FIFA, więc nie uprawiam sportu. Ej, tu mamy miejsce w ogóle na ciasto, wiesz o tym?
Ja... Dobra, dobra. Już tam nie wymą...
Dobra, dobra.
Nie wymądrzaj się.
Rób ciacho. Rób ciacho, bo M W K głodny.
Potrzebuję jedną pszenicę. Pszenicę jedną.
Jedną? Ej, a sko- ale... No...
Skocz po jedną pszenicę.
Ale jak tu jest niewyrośnięte wszystko, wiesz o tym?
Się.
A nie, jest...
Wszystko.
Ło! Akurat jedna jest tylko wyrośnięta. Widzisz jaki fart?
Widzisz, Martin? Widzisz?
Co? Co?
Pytam, eee, czekaj, bo aha, się poślizgałem.
Jezu, Karol, nie umieraj.
Daj mi pszenicę.
Rzucam ci.
Ej, włożę jeszcze mięso do środka ciasta.
Pyk. O, mięsne ciasto. He, he, he.
Proszę, mam ciasto. A Marcin, rzuć się ty.
Ej, a mogę je położyć? O, dzięki. Dzięki. O, uwaga, proszę państwa.
D, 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 d.
I teraz w tym momencie będzie ciasto dla... Tutaj, o, przez...
Sio!
<gasps> Nie bij go! On też ma uczucia.
Sio!
Pyk! Challenge czwarty.
Ta, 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 tu, tu, tu.
Ej, dobra, a co, co teraz? Tepnęło cię?
No, bo musisz też kliknąć.
Ale co ty, co ty kliknąłeś?
O. <laughs>
Ty nic nie kliknęłeś, co mnie tutaj... O, cześć. Wow, wow, cześć, cześć, cześć. Ej, dobra, mm, no jasne.
Cześć, mogę cię zjeść?
Y, ustaw render na cztery. Okej, dobra, to ja ustawiam render na cztery. Ty nie ustawisz render na cztery pewnie, nie? Wow, ej, skopiuj sobie te wszystkie itemki, co są w skrzyni może, co? A ja przeczytam challenge czwarty, na czym polega.
A, bo to jest dla jednej osoby mapa.
No, no, no. To nie będzie Feed the Button. Powinno tego, pomimo tego, że tak wygląda.
Fit. Ej, fit button to jakby taki chudy.
Jest to leśny labirynt, w którym musisz przetrwać. Powodzenia, podpowiedź. Znajdź studnię, ona pomoże ci uciec. Ma, musimy znaleźć studnię, Karol. Skopiowałeś te itemki?
Tak. Jestem cheaterem.
Dobra, biorę sobie wszystko.
I jeszcze zrobiłem ci stejki, Marcin.
O, dzięki, dzięki mordeczko.
Byś wreszcie mógł być szczęśliwy.
Dzięki mordeczko. Ej, dobra. Ej, a mamy coś tu? Nie, nic nie mamy, dobra. Ej, czy mi się wydaje, czy my tu będziemy walczyć?
Uuu! Uuu! Tak, co mamy zrobić? Bo nie słuchałem ciebie, przepraszam.
Yy, musimy znaleźć studnię! Wow, ile tu creeperów!
Ale kozacka mapa.
Ale fajna mapka, no to trzeba przyznać! O, fuck, ale to wy... O, fuck, kolejny! Wow! Ja mam trzy serduszka, stary, nie, nie... Wow.
Pajo jajo, gonią mnie!
<laughs> Ej, ja nie... O, wow, wow, ale mi zlagowało.
Creeperowy!
Nie, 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 nie! Jezu, ile tego tu jest! Ile tego tu jest! Halo!
No, wszyscy na ciebie, ja stąd idę stąd.
Pomocy!
Ja idę stąd.
Ej, zginęłem. Przez ciebie.
Nie, nie, nie.
Gdzie ty jesteś?
T P, P L, Zoom, P L, D L.
Dobra.
Jaki render distance mamy mieć?
Musimy z... Cztery. Musimy znaleźć yy, generalnie studnię, bo studnia, yy, studnia nam pozwoli uciec, wiesz? Tak to wygląda.
A, ej, kozacka to mapa. Boże, widzu, zrób mi mapę.
<laughs> No, koza... Ej, krówka jest. Cześć, krówko. Mogę cię schrupać? Hehe, dzięki. Dobra, ej, może chodźmy razem, czy się rozdzielamy?
No się rozdzieliłem od ciebie w opór.
No dobra, okej, ale...
No nie wiem, gdzie jesteś.
Kurde, no ja właśnie, dobra, to...
Ale to tak fajnie wygląda. Ja bez shaderów jestem, co prawda, ale świetnie wygląda.
Ja właśnie jestem na shaderach, ale to też super wygląda, powiem ci. Tak klimatycznie, klimatycznie.
No, nawet bez shaderów wygląda klimatycznie.
Szukaj studni, Karol.
No szukam.
Szukaj studni, jak znajdziesz studnię, to mów, mordo.
Karol suka studni.
<laughs> Suka, stu... O nie, o nie.
No sukam, sukam.
Ej, dobra. O, znalazłem coś! Znalazłem! Na dole jest wyjście, no!
Studnie? Gdzie?
Znalazłem, no i teraz zaczyna się górka. Dobra, stary. Yy, powiem ci tak. Podam ci kordy, co?
A!
Nie tepaj się, podam ci kordy.
Znaczy creeper dziś wybuchł, to pewnie u ciebie.
No właśnie koło mnie, no ja tutaj się bronię.
A, to widzę cię, widzę cię.
Ło, pyk, dobra.
Gdzie tu jest? Gdzie to jest?
Ja nie sądziłem, że tak szybko znajdziemy tą, wow, studnię.
Gdzie?
No tutaj jest, tu o.
A.
Ej, ale chodź porozglądamy się jeszcze, czy coś, coś tutaj jest.
Uuu.
Czy to jest...
No no chodź, patrz stary, jakiś easter egg może.
No, bo mi się coś wydaje, bo to jest bardzo duże w ogóle.
Popatrz stary, tam, tam coś ciekawego jest.
No, dobra, okej, czekaj tylko... Dobra, ej, ale dobra, najwyżej ją zgubimy i znajdziemy drugi raz. Ale mi się wydaje, że coś tu możemy znaleźć jeszcze.
Nie, no przy ścianie jest. Ej, tu kolejna rzecz stary jest.
Gdzie?
Tu, chodź cały czas wzdłuż ściany.
Już idę. Wow, jakieś ruiny, stary. No, widzisz, wiedziałem, że coś tu będzie tajemnicze.
No. Oj, skrzynka z itemami.
Ta! Jaka, jakie tu są?
Lapis lazuli, papier, Patrz, to takie rzeczy, weź sobie jak chcesz, ale nie, nie, po co, po co?
No, no, no. Dobra, to co, bierzemy to? O! No nie wiem, a w sumie nie przydają się.
Niepotrzebne są nam, tak śmie...
No dobra, ale wezmę sikierkę, tak, tak nie wiem, tak sobie.
śmieci same. Hobbystycznie, jest dużo strzelajkerów.
Wow, wiedźma, dobra, ją ominiemy. Czyli tutaj są jakieś ruiny, trzeba jeszcze poszukać, może coś ciekawego znajdziemy. Może...
Nie mam bladego pojęcia.
Jo, ej, stary, jakie to jest wielkie w ogóle.
No i jakie fajnie to wygląda.
Naprawdę.
Wow, jest świeci.
Super, kozacko. Ej, tu jest...
O, tu jest bug, tu jest bug.
Czy mi się wydaje, czy to jest ścieżka w ogóle jaka? Nie, to nie jest ścieżka. To tak chyba tak po prostu...
Nie, nie, nie.
Wow.
Myślałem. Dobra, stary, wracajmy, wracajmy.
O, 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 dobra, ej, za...
Chodź za mną, wiem gdzie jesteś.
Dobra, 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 ej, to nie zabijamy.
Tam.
Dobra, już, już, już biegnę.
Uciekajmy, stary, lepiej.
Wow, wow, no, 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 uciekajmy. Musimy stąd wyjść. Wow, wow, jak przylagowało mi teraz.
Wiejemy.
Wiejemy, czym dalej, tym lepiej. Czym dalej, tym lepiej.
To jakaś piosenka, czy sam wymyśliłeś ją?
Ej. Tak, tak na poczekaniu.
Wow, mógłbyś być prawdziwym piosenkarzem.
<laughs> Ja... No jeszcze ty byś na ukulele beat zrobił, wiesz co.
Yeah.
<laughs> Ej, do, ej, ty zapamiętałeś naprawdę, gdzie to było. Brawo, Karol, jestem dumny z ciebie, naprawdę, jestem z ciebie dumny.
No. Moja orientacja działa.
Okej, i teraz schodzimy na dół.
Ej!
I gdzie jesteśmy? Na ostatni challenge.
Tutaj trzeba wyjść. Du, du, du.
Okej, piąty challenge.
Challange pięć.
Challenge pięć, okej. Ale challenge piąty, słuchajcie, zrobimy w kolejnym odcinku naszej miniserii, więc zostańcie z nami, łapkujcie te filmy, subskrybujcie, nie?
Tak, mój kanał też, proszę, błagam.
Tak?
I róbcie mapki też dla mnie czasami.
Tak? Tak, róbcie mapki dla nas, dla mnie i dla Karola.
Takie epickie mapy dostaje Marcin też chce.
No właśnie, więc y, ja byłem M W K, ze mną był Dealer, widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Cześć.
Ej, ja cię uderzyłem?
No, jesteś niemiły.
Wybacz, wybacz. A zostawisz mi łapkę?
Przemyślę.
No dobra. Pa!